No więc dzisiaj, słuchajcie, już naprawdę bardzo fajnie. Można śmiało powiedzieć, że Henio wdrożył się w przedszkolny rytm. Jest taka farma ze zwierzątkami, którą się bawi, która, którą bardzo polubił, więc mówiliśmy mu, że zwierzątka na niego czekały, już się nie mogą doczekać, aż on przyjdzie. I dzięki temu Heniu pobiegł szczęśliwy, więc już mamy trochę kamień z serca. Dosyć szybko to um, się stało, że się ładnie zaklimatyzował. Oczywiście wiemy, że czy po weekendzie, czy po jakiejś nieobecności będą te powroty też trudne, ale już mamy taki kamień z serca, że się udało to zrobić w miarę, w miarę dobrym tempie. <laughs> Radosław już jest zrelaksowany i słucha muzyki. Już dużo łatwiej mu to znosić niż wczorajszy dzień. I nawet apetyt mu wrócił.